Proszę Państwa, dzisiaj pierwszy dzień, kiedy nasza Grejsunia, mama sześciorga prześlicznych szczeniątek, bawi się po prostu z nimi. Tutaj Grejsunia bawi się z Lordziczkiem.
Tylko teraz coś.
Przerwa jest chwilowa. Zabawy. O! I już jest akcja. O.
Nie bój się.
Grejsunia, jaką masz fryzurę rozczechraną. Ojejku!
Ja go zabiję.
Do czego te dzieci doprowadziły? Że taka fryzura rozczochrana? Ojejku! O, hops! No! Miłoszek kręci, a jej zapnę spineczkę, bo jej porozczechrywały włoski.
Ale ono je depcze.
Nie depcze. O! Lordzik macha ogonem, no on jest przegigant naprawdę. Ojejku, jejku, jaki fajny. Lordzik, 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 lordzik. No co śliczny. Lordziczku, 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 daj łapkę, daj pani łapkę. Wychodzisz się pobawić? Daj pani łapkę, daj łapkę. Lordziczku, daj łapkę. Daj łapkę, lordziczku. No śliczny piesek, jest śliczny, śliczny, śliczny piesek. <laughs> A tu mamy Lea. Jest malutka Lea.
A tam, mama, tu.
To jest nasza Lea. O, a tu są jakieś zapasy ćwiczone. Tu dwie dziewczyny. Dwie dziewczyny zapasy jakieś. O, co tam? Co tam smyra? A lordzik patrzy, co ta pani tu w ręku ma? Co ta pani? O, a oddajcie mi pasek od aparatu. Oddajcie mi pasek. Oddajcie mi pasek. No, co, lordziczku? Ojej, daj łapkę. Lordzik, daj łapkę. Daj łapkę. O, ty dajesz łapkę. Ty, maleństwo, dajesz łapkę. No tak, tak, no śliczny. O, z panią to jakieś zapasy ćwiczy, z panią. Ojej. O, a tam? A tam co za walka? Ojej, za kokardkę mnie ciągną. Lordzik chodzi z ogonkiem wywiniętym pięknie do góry. Tam Laila jeszcze też. I merdają tymi ogonkami, merdają. Tu też jakieś zabawy. Proszę, proszę. O, wesoła gromadka. Wesoła gromadka. Wesoła gromadka. O, ojej.
Kto się tam denerwuje? Dziewczynki! Lady! Lady! Jogi! Jogi! Co tam zrobiłeś rząd? Jogi! Jogiczku! Malutki! Co tam? Siewa się, spanko, nie wyspał się piesek, nie wyspał się, nie najadł, nie najadł. O, o, o. Proszę, proszę. No chodź, no chodź, no chodź, no chodź. Jogi śliczny, ma taką piękną, niebieską, o, taką piękną niebieską obróżkę. Pani ładnie musi jeszcze, o, za długie frędzelki muszę troszkę przyciąć. O. Jogi, przedstaw się ładnie. Tu, pokaż się. Pokaż się, pokaż się. Jogiś, Jogiś. Co ty tam szukasz? Jedzonka na mojej ręce. Zaraz wam zrobię. A tu kto tak lamentuje? No, no proszę, no proszę. Lordzik i Lea, największy i najmniejszy pieseczek. Tak, śliczności. Zaraz wam jeść dam. Halo? Halo? Halo, dzień dobry. O, ojej, jakieś nerwy. Zaraz pani jeść przyniesie, bo ty wiesz, że pani jeść przynosi na rączce, tak? O, ojej.
Ko.
Lea śliczna, chodź tu maleństwo. O, chodź tu maleństwo. O, chodź tu maleństwo. O, chodź tu male Lea, tam jest Gwiezdne Wojny, a tu jest Lea z Gwiezdnych Wojen, proszę. O, malutka, śliczna, no śliczna jestem, tak. Nie bój się, nie, nie bój się. Proszę, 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 siostrzyczko. A tu jest Lord, to jest też Gwiezdne Wojny, to są, proszę. To też są Gwiezdne Wojny, o, proszę, to też są Gwiezdne Wojny. O, proszę bardzo, proszę.